Czy was też irytuje ciągłe zapominanie o urodzinach przyjaciół albo wysiłek, jaki musicie włożyć w zapamiętanie dwóch linijek na prezentację w pracy? No to musicie potrenować albo, jeszcze lepiej, zapytać Elona Muska, jak poprawić swoją pamięć. Co? Nie macie jego numeru telefonu? Bez obaw, sprawdziliśmy to dla was. W dwa tysiące pierwszym roku Elon Musk zadzwonił do inżyniera Jima Cantrella, który pracował kiedyś dla francuskiej agencji kosmicznej. Musk chciał wiedzieć, czy można wysłać statek kosmiczny na Marsa. Miał zamiar zbudować rakiety, więc pożyczył od Cantrella kilka książek na ten temat. Wkrótce był gotów zwrócić książki i dyskutować z naukowcem o rakietach, fizyce i astrodynamice. Cantrell był zaskoczony. Też byście tak chcieli? No to słuchajcie. Na podstawie jego wywiadów wywnioskowaliśmy, że Elon Musk ma dwie podstawowe zasady uczenia się. Po pierwsze, wyobraźcie sobie, że budujecie swoje własne drzewo wiedzy. Jeśli chcecie poszerzyć swoje możliwości uczenia się, zacznijcie od pnia i dużych gałęzi, a dopiero potem zabierzcie się za liście. Zastanawiacie się teraz pewnie, o czym ja u licha mówię. Cóż, powiedzmy, że uczycie się nowego języka. Zamiast zapamiętywać poszczególne słowa, powinniście zacząć od pewnych ogólnych zasad. Kiedy je zapamiętacie i zrozumiecie, zbudujecie mocny pień wiedzy. Możecie zastosować to do każdej dziedziny, od fizyki po TikToka. Druga zasada mówi, że nie można zapamiętać tego, czego nie da się ze sobą powiązać. Elon Musk nigdy nie uczy się niczego na chybił trafił. Każdą nową informację łączy z jakąś głębszą, solidniejszą bazą wiedzy, którą już posiada. Zamiast więc zbierać skrawki informacji, wrzucać je do ognia, który w końcu się wypali, musicie znaleźć sposób łączenia liści i gałęzi swojego drzewa wiedzy, aby mogło rozkwitnąć. Jeśli chcecie, aby wasze drzewa rosły, powinniście otaczać się ludźmi, którzy są mistrzami w swojej dziedzinie. Nie dacie rady zaprosić najbystrzejszych umysłów świata na grilla w waszym ogródku? Cóż, skoro nie mogą być dostępni w realu, sięgnijcie do nich wirtualnie, oglądajcie ich wywiady, słuchajcie podcastów i czytajcie, czytajcie i jeszcze raz czytajcie. Musk poleca dużo czytać, szczególnie książki o geniuszach. Kiedy miał dziewięć lat, poświęcił się czytaniu kompletnej encyklopedii Britannica, a następnie przeszedł do książek science fiction, które czytał przez około dziesięć godzin dziennie. Jeśli czytanie nijak nie kojarzy wam się z zabawą, to czy zainteresuje was zaciskanie pięści i inne niekonwencjonalne sposoby na zwiększenie sprawności waszego mózgu? dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji świata ma dominującą rękę.
Która dominuje u was? Tak, mam na myśli te, które używacie do pisania, szykowania jedzenia, malowania i tak dalej. Spróbujcie od czasu do czasu przełączyć się na swoją drugą rękę, aby wzmocnić połączenia neuronowe w mózgu. Dzięki temu wasz umysł i pamięć będą efektywniejsze. Używajcie przeciwnej ręki podczas mycia zębów, sprzątania czy mycia naczyń. Na początku może się to wydawać trudne, ale jeśli przyzwyczaicie się do tego, wasz mózg otrzyma idealny rodzaj stymulacji. Po prostu ćwiczcie regularnie, tylko nie podczas prowadzenia auta. Zumba, salsa, taniec jazzowy, hip-hop. Tańczcie jak najczęściej. Zapiszcie się na zajęcia taneczne lub obejrzyjcie filmik online i nauczcie się kroków, które zawsze wam się podobały. Ucząc się nowych ruchów tanecznych, zwiększacie swoje umiejętności zapamiętywania i szybkość przetwarzania informacji. Spróbujcie wykorzystywać wszystkie swoje zmysły każdego dnia. Odwiedźcie targ rolniczy, podróżujcie, uprawiajcie ogród, upieczcie ciasteczka, róbcie notatki na spotkaniu lub pójdźcie do nowej restauracji. Cokolwiek robicie, skupcie się na jednoczesnym dotykaniu, smakowaniu, wąchaniu, słuchaniu i widzeniu rzeczy. Im więcej zmysłów wykorzystacie, nawet wykonując jedną z codziennych czynności, tym bardziej zaangażujecie mózg w zapamiętywanie. Urozmaicajcie swoje codzienne życie. Wybierzcie nową trasę do pracy, umieśćcie swój kalendarz po drugiej stronie stołu lub spróbujcie nowego rodzaju kawy. Zwróćcie uwagę na szczegóły, które zwykle ignorujecie. Czy potraficie powiedzieć, ile talerzy macie teraz w swojej kuchennej szafce? Policzcie je albo sprawdźcie, ile schodów pokonujecie każdego dnia. Spróbujcie też wziąć prysznic z zamkniętymi oczami. Uruchamiając zmysł dotyku, zafundujecie umysłowi dobry trening. Nadal czekacie, kiedy powiem o zaciskaniu pięści, co? W dwa tysiące trzynastym roku psychologowie ze Stanowego Uniwersytetu Montclair przeprowadzili eksperyment. Stwierdzili, że zaciskanie prawej dłoni przez dziewięćdziesiąt sekund pomaga w tworzeniu trwalszych wspomnień. Jeśli z kolei zaciśniecie lewą pięść, może to poprawić przywoływanie wspomnień. Poproszono pięćdziesiąt dorosłych osób, aby zapamiętały długą listę wyrazów i wierzcie lub nie, uczestnicy, którzy zaciskali pięści, byli w stanie przypomnieć sobie więcej słów. Naukowcy uważają, że zaciskanie pięści uruchamia w mózgu rejony odpowiedzialne za przetwarzanie pamięci. Potraficie przypomnieć sobie imię dziewczyny, którą ktoś przedstawił wam na przyjęciu urodzinowym, albo tego miłego mechanika, który kiedyś naprawił wam samochód. Możliwe, że pamiętacie ich twarze, ale imię to już inna historia, bo nie mówi zbyt wiele o tych osobach. Jeśli chcecie zapewnić swojemu mózgowi kolejną dawkę treningu i włożyć wysiłek w zapamiętanie takiej informacji, po prostu wypowiedzcie imię na głos. Powtarzajcie na głos wszystkie rzeczy, które wpadną wam do głowy, które przeczytacie lub usłyszycie. To wzmocni waszą pamięć. Czytajcie na głos, wracajcie do pewnych rzeczy przez jakiś czas, co kilka godzin, codziennie. Tak właśnie opanowuje się skomplikowane dane i umiejętności.
Zbudujcie swój własny pałac pamięci. Nie chodzi o pamiątki z podróży, mówię o innej technice pamięciowej. Wybierzcie miejsce, które znacie naprawdę dobrze. Rodzinne miasto, szkołę, a może własną szafę. Najlepiej wybrać takie, które jest duże i ma wiele szczegółów. Niech to będzie wasz dom. Pomyślcie teraz o drodze, która przebiega obok. Wchodzicie do środka przez drzwi wejściowe. Co widzicie dalej? Kuchnię? Dobrze, teraz wybierzcie miejsce, gdzie będziecie przechowywać informacje, które chcecie zapamiętać. Każde miejsce musi być wyjątkowe. Może to być osobny pokój lub przedmiot, który się w nim znajduje. Teraz chwyćcie za kartkę papieru i szczegółowo narysujcie swój pałac. Kiedy już skończycie, zamknijcie oczy i zwizualizujcie ten obraz. Otwórzcie oczy i porównajcie obraz w swoim umyśle z tym, co macie na papierze. Ćwiczcie dalej, aż będą takie same. Podzielcie na kawałki informacje, które chcecie zapamiętać i porozkładajcie je po całym pałacu. Jeśli próbujecie zapamiętać przemówienie, umieśćcie pierwsze zdanie na wycieraczce, a resztę linijek w innych zakątkach domu. Wymyślcie własny system kodowania, ale używajcie czegoś więcej niż liczby i słowa. Łabędź może zastąpić cyfrę dwa, a marzanna może oznaczać marzec. Spróbujcie znaleźć symbole, które wywołują w was emocje, mogą się poruszać i wydawać dźwięki. Cokolwiek pomoże wam je zapamiętać. Odwiedzajcie swój pałac pamięci codziennie przez co najmniej piętnaście minut. Spacerujcie po nim tak, jak podczas wycieczki do muzeum, ale róbcie to uważnie. Możecie przejść całą trasę lub każdego dnia skupiać się tylko na jednym pomieszczeniu. Po prostu w wolnej chwili zamknijcie oczy i odwiedźcie pałac. Możecie cały czas korzystać z tego samego pałacu. Wystarczy uzupełnić wybrane miejsca o nowe informacje i wyznaczyć nową trasę. Możecie też, jak na prawdziwą arystokrację przystało, korzystać z więcej niż jednego pałacu jednocześnie. Powiedzcie nie G P S-owi. Oczywiście nie wtedy, gdy jedziecie nocą przez jakieś nieznane miasto. Badanie z dwa tysiące trzynastego roku wykazało, że korzystanie z nawigacji zmniejsza część mózgu zwaną hipokampem. Hipokamp odpowiada za pamięć przestrzenną i przenoszenie danych z pamięci krótkoterminowej do długoterminowej, więc warto polegać na własnej orientacji w terenie, a jeśli nie ma innego wyjścia, użyć nawigacji, aby dotrzeć na miejsce, ale wrócić bazując na swojej pamięci. Używajcie pałeczek. Badania pokazują, że jedzenie pałeczkami pomaga w tworzeniu się nowych połączeń między neuronami, co umożliwia komunikację między nimi. Jeśli nie lubicie pałeczek, spróbujcie robić na drutach, rolować ołówek między palcami lub wykonywać dowolną czynność palcami. Wszystko to w podobny sposób wpływa na komórki mózgowe.
Wszyscy byli pod wrażeniem, gdy zobaczyli, jak Tesla Bot wstał i tańczył na scenie. Koncepcja tego robota zakłada pomoc ludziom w codziennych, nudnych czynnościach, takich jak kupowanie artykułów spożywczych, sprzątanie domu czy koszenie trawnika. Może on również podjąć się trudniejszych zadań. Na przykład naprawienia samochodu lub przygotowania posiłku. Automatyczny pomocnik nie będzie jednak oddawał się tej rutynie przez cały czas, ponieważ jest świadomy tego, co robi. Samochody Tesla są wyposażone w jedne z najlepszych oprogramowań na świecie. Wykorzystują niesamowitą technologię sztucznej inteligencji do nawigacji i samodzielnej jazdy. Fantazyjny wygląd to oczywiście tylko jedna z ich wielu zalet. Pojazdy te nie emitują toksycznych substancji, tak jak zwykłe samochody. Poza tym są niezwykle szybkie i mogą łączyć się z telefonem użytkownika, pomagając mu w wielu zadaniach podczas jazdy. No i rzecz jasna, buduje się je przy użyciu najnowocześniejszych technologii, dzięki czemu są bardzo trwałe. Ale Tesla to coś więcej niż tylko firma motoryzacyjna. W praktyce to także przedsiębiorstwo produkujące oprogramowanie. Mechanizm samojezdny pobiera dane z realnego środowiska w czasie rzeczywistym i przesyła je na swoje serwery. Kiedy więc samochody Tesli są w trasie, nieustannie aktualizują mapy oraz swoją wiedzę, aby każdy egzemplarz mógł odebrać nowe informacje i zastosować je podczas samodzielnej jazdy. Jeśli więc wasza Tesla pracuje w takim trybie, a wy natraficie na dziurę w jezdni, system zapisze ten incydent dla innych użytkowników, aby ich ostrzec. Sztuczna inteligencja jest na tyle rozwinięta, że potrafi śledzić trasy i poruszać się w ruchu ulicznym. Umie nawet wyczuć pieszych na chodniku lub zauważyć, jeśli przechodzą przez jezdnię bez patrzenia. Może również omijać niektóre przeszkody i parkować w ciasnych miejscach, analizując otoczenie. Cały ten system opiera się więc na ludziach, którzy muszą go stale aktualizować, aby sztuczna inteligencja mogła pojąć, co się dzieje. W ten sposób ma działać również bot Tesli. Będzie on wykonywał codzienne zadania i uczył się na błędach, które może popełnić. Robot jest wyposażony w wiele kamer i czujników, aby utrzymać równowagę, gdy stoi na dwóch nogach. Podsumowując, samochody Tesli to w zasadzie nic innego niż superkomputery na kółkach. Przed ogłoszeniem pracy nad botem Tesli można było nawet uznać, że jest to firma produkująca roboty. Super nowoczesny bot mierzy mniej więcej sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, waży pięćdziesiąt siedem kilogramów i ma ekran zamiast twarzy. Każdy byłby w stanie go łatwo wyprzedzić, ponieważ porusza się z maksymalną prędkością ośmiu kilometrów na godzinę.
Robot może przenosić rzeczy o wadze do dwudziestu kilogramów, choć potrafi podnieść aż sześćdziesiąt osiem. Z łatwością uniesie więc kanapę i to bez łamania sobie kręgosłupa. A ponieważ sztuczna inteligencja bazuje na uczeniu się, bez wątpienia będzie świetnie radzić sobie z wykonywaniem małych, prostych do opanowania zadań. Tesla Bot ma obserwować, jakie przedmioty należy wziąć i umieścić w koszyku podczas zakupów spożywczych. Najpewniej zapamięta, jaką markę mleka lubicie najbardziej i nauczy się wybierać dobre owoce i warzywa. Może nawet prowadzić rachunki i wiedzieć, ile pieniędzy wydać, mając określony budżet. Jeśli z kolei chodzi o prace domowe, to robot ma zmywać naczynia i sprzątać bez dokonywania zniszczeń lub nawet odkładania rzeczy nie na swoje miejsce. Właściciele samochodu Tesla zapewne ucieszą się z faktu, że bot będzie pracował w tym samym ekosystemie oprogramowania, co wszystkie produkty tej marki. Otrzymacie więc aktualizację z samochodu, używając swojego bota jako osobistego sekretarza. Niektóre kraje już przyjęły systemy operacyjne oparte na sztucznej inteligencji do obsługi codziennych połączeń telefonicznych od klientów. Możecie wykonać telefon i przeprowadzić pełną rozmowę z konsultantem botem, który pomoże wam rozwiązać wszelkie napotkane problemy. Boty mogą obsługiwać tysiące rozmówców, eliminując konieczność wyczekiwania godzinami na połączenie z ludzkim agentem. Uczą się także z każdego pojedynczego połączenia, tworząc z niego odpowiedni skrypt, pozwalający im komunikować się i pomagać wszystkim klientom. Chatboty są również przydatne w zbieraniu danych od ludzi, aby zaspokoić ich potrzeby. Tesla Bot może więc dowiedzieć się, co wam przeszkadza lub co sprawia, że jesteście szczęśliwi albo smutni. Przypuszczalnie będziecie w stanie przeprowadzić z nim poranną rozmowę, dokładnie taką samą jak z prawdziwą osobą. A dzięki systemom przyswajania wiedzy opartym na sztucznej inteligencji, bot może adaptować pewne gesty i ruchy podobne do tych, które człowiek wykonuje bezwiednie. Słysząc o tych niesamowitych możliwościach, każdy inwestor wyciągnąłby portfel, proponując kwotę, która pozwoliłaby to wszystko urzeczywistnić. Ale humanoidalny robot ma też mnóstwo wad. Może stanowić zagrożenie dla cyberbezpieczeństwa, ponieważ zapewne miałby dostęp do wszystkich spersonalizowanych danych oraz kodów do kont bankowych lub innych ważnych, poufnych informacji. Niektórzy cyberprzestępcy mogliby chcieć zmodyfikować bota w taki sposób, aby był szybszy lub podnosił cięższe przedmioty. Nadanie robotowi takiej siły może obrócić się przeciwko nam i wyrządzić krzywdę każdemu, kto znajdzie się w jego pobliżu. Poza tym, nawet jeśli czyjeś intencje są dobre, to robot może zareagować w niepożądany sposób, powodując wiele problemów. Ponieważ duża część oprogramowania Tesli opiera się na ludzkich zachowaniach i środowisku, dostosowywanie robota do własnych potrzeb mogłoby doprowadzić do katastrofy.
Sam Elon Musk sądzi, że w przyszłości ludzie połączą się z robotami, wytyczając drogę dla naszych ewolucyjnych potomków. W takim ludzko-robotycznym świecie technologia będzie jak powietrze, którym oddychamy. Boty mogą być pierwszymi stworzeniami, które skolonizują Marsa. Po udoskonaleniu ich tak, aby współpracowały z ludźmi, a nawet podejmowały decyzje, będą mogły wyruszać na autonomiczne wyprawy i być może jako pierwsze wylądują na innych planetach. SpaceX, kolejna firma założona przez Muska, skupia się na wysłaniu ludzi na Księżyc i w dalszej, choć nieodległej perspektywie, również na czerwoną planetę. Boty mogłyby wylądować na Księżycu bez narażania życia żadnego człowieka. Będą też już potrafiły samodzielnie funkcjonować i od razu zabrać się do pracy. Niektóre mogą być wyspecjalizowane do wykonywania określonych zadań, takich jak latanie rakietą, inżynieria lub badania ekosystemu na Marsie w charakterze naukowym. Ludzie mieli już zresztą do czynienia z robotami odkrywcami przemierzającymi powierzchnię Księżyca i robiącymi niesamowite zdjęcia. Boty Tesla idą jednak o krok dalej. Dzięki ich badaniom dowiemy się, jak wyglądałoby dla człowieka chodzenie po powierzchni Marsa, zanim ktokolwiek tam wyląduje. Mogą też rejestrować wrażenia i przesyłać je z powrotem na Ziemię, abyśmy je obserwowali i przygotowali to miejsce na przybycie ludzi. Rozpoczną konstrukcję budynków, w których w zamierzeniu zamieszkają ludzie, a także stworzą cały ekosystem. A zanim budowa zostanie ukończona, Ziemianie będą już w drodze na Marsa, aby rozpocząć tam nowe życie. Boty mogą chodzić po marsjańskiej otwartej przestrzeni i wykonywać pracę fizyczną potrzebną do budowy fundamentów. Są w stanie nawet przejąć kontrolę nad importowanymi maszynami do kopania ziemi. Odpowiednie pojazdy przystosowane do marsjańskich warunków mogą wykonywać pracę szybciej niż sprzęty, którymi dysponujemy obecnie. Do tego czasu technologia stanie się tak zaawansowana, że będziemy mieli wrażenie, jakbyśmy żyli na Ziemi. Przy linii produkcyjnej w fabryce, gdzie obsługuje się maszyny i składa elementy, roboty nie będą miały ludzkiej postaci. Zostaną zaprojektowane tak, by pracować nad czymś konkretnym. Nie miałoby sensu stworzenie humanoidalnego robota do prowadzenia samochodu i nazywanie go autem samojezdnym. Firma skonstruowała już znane nam dzisiaj samochody Tesla. Podobnie jak z humanoidalnym robotem do obsługi maszyn w fabryce. Same automatyczne ramiona w halach produkcyjnych potrafią robić to doskonale. Tak więc sztuczna inteligencja, która wyląduje na Marsie, zostanie najpewniej przeznaczona do określonych zadań. Robot dobry w kopaniu prawdopodobnie będzie przypominał buldożera, ale w innej skali. Z kolei te, które polecą na Marsa, będą specjalnie zaprojektowane do latania. Firma Tesla wywołała wiele szumu, ogłaszając projekt swojego bota. Nawet jeśli w przyszłości nic takiego się nie wydarzy, ludzie już o nich mówią i udostępniają artykuły oraz filmiki z tańczącymi botami.